Zmusimy ją do świecy?
Nie.
O! Ale jaja, słuchajcie, wieje strasznie. Nie udało nam się dotrzeć niestety na sumy. Właśnie dlatego, że jest mega duża fala. I jednostki pływające naprawdę mają ciężko. Ale nie zrażamy się. Wiążemy spinning. <clears throat> I zaczynamy łowienie na szczupaka. Dzisiaj rozpoczynam na Westina Swima 32 gramy. Maciek jest tam gdzieś obok. Nie wiem, na co zaczyna, bo nie widzę. Ale ten pomost się chybocze cały, kurczę. Nie wiem, czy to się zaraz do wody nie spierdzieli. Kurde, jak to się wszystko chybocze. Ja pierdzielę. Kto to zbudował? Jest i Maciek w bocianim gniaździe. Ale ktoś tu pszenicą sypał dobrze. Kurwa, jakie podmuchy wiatru.
I znowu zmiana łowiska. No, ciągnie mocno w tej kotwicy. Dzisiaj łódkę napędzamy siłą własnych mięśni, wiosłami, nie? Tak przyokazyjnie jesteśmy. I nie mamy silnika, więc musimy sobie radzić.
Jest konkret, jak kajakiem.
Dzisiaj szczupak jest w ogóle nieaktywny, w ogóle. Przyjechaliśmy specjalnie po południu, nie, żeby zobaczyć. No bo z rana nie było efektów, mówimy po południu, no. Godzina 14 prawie jest. To jest on chyba w Bakiście, z rok czasu jeździł ten Red Bull w Bakiście, w naszej łódce, ale jaki. No to już jest uzależnienie od cukru, ja mam uzależnienie. Aaaa! Biała śmierć. Może spróbuję po zarośniętym właśnie. Tym. Fajnie to pracuje ogólnie. Dalekie rzuty tym idą. Próbujemy na shadteeza, ale pofarbował mi od czegoś. Chyba nawet wiem od czego, ale nieważne. Czuję, że na tego shadteeza najeżonego kotwicami zaraz siądzie gruba mamcia. Maciek będzie łapał na żelastwo, ale z patentami. Zobaczcie, to jest wahadło, ale przed wahadłem, co idzie przed wahadłem?
Nie chcą brać. Trzeba je jakieś...
Obrotóweczki.
Trzeba je czymś...
To jest Maćka tajny patent z Wersminni, nie? Na Wersminni na to żeśmy łapali. To też tego żeśmy do tej pory nie pokazywali, bo później zaraz wjeżdżamy na łowisko, a wszyscy łapią na to, co my. Tak też było w zeszłym roku ze Spinnerbitesem, nie? Za tydzień po tym, jak żeśmy połapali, przyjechaliśmy już wszyscy Spinnerbitesy, a Majki do nas zadzwonił, że Molixa całego wykupili i Westina też.
Tak na marginesie to chcemy pozdrowić jednego kolegę, którego dziś żeśmy spotkali nad wodą. Z takiego Peugeotika złapał szczupaka 50 cm czy 55. Pożegnaliśmy się i po drodze żeśmy go mijali. Niestety policyjne BMW go schaltowało w terenie zabudowanym i jest prawdopodobieństwo, bo siedział naprawdę mega smutny, że nawet może tak być, że 3 miesiące nie będzie jeździł samochodem. Więc no niestety, no życie, no ale to jest właśnie teren zabudowany. Też kiedyś miałem taką przygodę. No niestety, tak to właśnie bywa. Trzeba jeździć wolniej i bezpieczniej. Bezpieczeństwo na drodze to podstawa. Pogoda zaskakuje, naprawdę. Przed chwilą wiało i to tak porządnie, a teraz flauta totalna. Nic. Zero wiatru dołem, zero wiatru górą. Drobnica się trochę pokazała pod wierzchem. Może zacznie szczupak żerować.
A to chyba moje.
Ła, kurna, piękne. A jak ci krzyknąłem, że jest ryba, co?
No ładnie.
Szatis. No co, wypnę ją tu.
Nie.
Do rączki. Powiedziałem, że się aktywują. Grunt to mieć nadzieję i jakąś tam wiedzę. To, co Maciek mówił w ostatnim filmie naszym. Tu ryba na fali jest nieaktywna. Łoperuj. No, uważaj, kurwa, bo jesteś przy moich palcach z tą kotwicą. Ta, nie będziemy jej męczyć. Szatis, Westina i ryba wyszła. Ole, jak ładnie zażar w locie.
Piękny.
Nie, duża nie jest. Taka 70. Chodzi ładnie. Ale jak ładnie ją w locie zebrał. Szkoda, że wcześniej kamery nie miałem włączonej.
Palił.
Tak, i teraz Westin, ale tym razem Bullteez, ale w tym samym kolorze.
O, proszę.
Wow!
Ładnie zażarł, ty.
A, jeszcze nie jest gotowy.
No masz ładną rybkę.
Ja puszczę ją, puszczę ją.
Taka to
Ładnie. Bullteez. O! To już jest coś.
90.
O! Nie, gdzie ma 90? Zmusimy ją do świecy? O!
O! Bullteez. Robi robotę, co? Dobra, ci podbiorę tą rybę.
Nie, ja ją wypchnę tu.
Nie, podbieramy normalnie na łódkę.
Nie, nie, ale... Nie, ja jej nie chcę, bo...
Pokażemy ją ładnie, bo mi się wydaje, zmierzymy aż z ciekawości.
Nie, nie ma. Masz 9. Widzicie, nie tak dawno było mówione. Drobnica wyszła do wierzchu, będzie szczupak aktywny. Jest. Wiatr się uspokoił i tak jest. Zbierają wszystko z wierzchu. Bez dociążenia bullteez, bez dociążenia shadteez. Jest mała pizda, bo ja tutaj stoję na...
Dobra, dobra, damy radę.
Ja tu stoję na... Chyba że ja utnę tą przynętę.
Nie, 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 damy radę, ja go odciągnę.
Ale jak ci wyszedł. O kurna. Mamucha. Ale mamuśka.
Bokiem zobacz, jak ładnie zażarł.
Tak, pięknie zażarł.
Aż zaplątał się. Zaplątał się.
Ale pięknie żeś go przeprowadził tutaj. Piękna rybka. O, 9 dych. Ale japa.
Na kotwicy jest.
I takim pewnym ruchem
Podbiera się ryby.
podbiera się ryby. Słuchajcie, tego nie róbcie.
Dobra.
Oczywiście, czyli w palce nie, bo to wiadomo.
Puść.
Macie.
Co? Nie, no przegramy u ciebie. Już nie będziemy męczyć ryby.
Okej, wypuszczać ją, tak? Rozumiem.
Tak, tak. Ładna ryba. W kondycji. No to co?
Tak jest. Każda przygoda się kiedyś kończy. Maciek już rozmawia z żoną, żeby kartofle wstawiała na obiad.
Dokładnie.
Wracamy, zjeżdżamy. Jak widzicie, samochód zawsze załadowany wędkami, bo nigdy nie wiadomo, kiedy pojedziesz na ryby. Ja nawet nie rozpakowuję samochodu, bo nie ma sensu. No nie ma sensu. Dzisiaj Maciek powiedział, żeśmy byli na dwóch łowiskach i tak naprawdę jakbyśmy nie mieli spinningów, no to pewnie byśmy dzisiaj czterech szczupaków nie złowili.
Tak, Agnieszka, 4.
Cztery żeśmy złapali.
4 duże lochy. Dzień konia.
Świetnie, to gratulacje.
Tak.
Także słuchajcie, jak sami widzicie, nie rozpakowujcie samochodów, woźcie wędki, bo nigdy nie wiadomo, kiedy traficie nad wodę. O właśnie, trzeba subiki dawać, bo i lajki, bo ostatnio widzę, oglądalność poszła do góry, ale lajki to tak cieniutko, no.
Łapka w górę.
Łapka w górę, tak jest. I do zobaczenia nad kolejną jakąś wodą.
I będzie więcej nowości.
Mam nadzieję, że... A, i konkursy będą.
Tak, mamy w planie konkurs, fajny.
Z mniejszymi przynętami, żeby już i dla innych też, żeby coś tam było, żeby połapali.
I wędkę.
Tak, Agnieszka, i wędkę. Agnieszka zasponsoruje, Maćka żona sponsoruje wędkę, jak słyszycie, więc super. Ciekawe, co to będzie. Czy stajni Jacksona, czy Mikado?
Pójdzie gdzieś na bazar zakupi.
Tajemnica.
Jakąś teleskopówkę. No powiedz mi, nie mogą tego normalnie ząbka takiego na asfalcie wylać, żeby było normalnie? Nie, trzeba...
No jakąś wybiorę, w garażu dużo mamy.
A, czyli to będzie coś ze stajni Maćka. To grubo idzie.
Oj nie, nie, te wszystkie wędki są potrzebne.
<laughs> To grubo idzie, bo to...
Ech, może komuś przyniesie większe szczęście. Taka wędeczka.
Zobaczymy.
Taka wędeczka przyniesie większe szczęście komuś? Wątpię, raczej nie.
Ale co, dzisiaj miały być sumy?
A wyszły kaczodzioby.
A wyszły kaczodioby, dokładnie. No niestety, no tak dzisiaj no pogoda nas nie rozpieściła.
Niestety. Pogoda, kolega też jest troszeczkę obolały, rozchorował się, więc no niestety odpuściliśmy, ale wszystko przed nami. Nowy tydzień, jutro się zaczyna, Dzień Dziecka, 1 czerwca, więc na Dzień Dziecka to pewnie nie, ale 2, 3 czerwca podejrzewam, że wyskoczymy za jakimś sumem.
Tak jest.
No i mam nadzieję, że pokażemy też, jak się łowi sumy. Trzymajcie się, pozdrawiamy i do zobaczenia.